Hello everyone, welcome again. Witam ponownie, dzień dobry, cześć wszystkim. Jak tam po weekendzie? Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie, odpoczęliście. Mam też nadzieję, że co po niektórzy zrobili bańki sobie mydlane, soap bubbles. In the meantime, w, w międzyczasie. Dzisiaj, kochani, będziemy się uczyć trochę bardziej e, o nas, o częściach ciała. Today we're discussing body parts. Dlatego też znowu stoję, jak widać, nie jestem na krześle. I'm jumping up. A potem zrobimy coś pod Wielkanoc. Słuchajcie, zaczniemy od rymowanki, którą po- poukładałem dla Was. I się trochę powygłupiam. Na początek ja ją sobie powiem dla Was teraz, a potem po y, wszystkich słówkach, które dzisiaj poznamy, powtórzymy ją razem, dobra? Zacznijmy. Ok, so let's start. I have got a head and shoulders, knees and toes, and eyes and ears, and a mouth and a nose, arms and hands, legs, two elbows. This is my back. This is my belly. Now I am ready. Ok, to taka mała y, rymowanka dla Was, słuchajcie. I musimy teraz po kolei sobie, myślę, te wszystkie słówka poznać. Zacznijmy od pierwszego. Head, czyli głowa. Kochani, co robimy głową? What are we using our head for? Hmm. Dum, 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 dum. Oczywiście. Of course we're eating, we're thinking. Um, innych rzeczy nie będę mówił, które tam widziałem. Poproszę następne. Eyes, czyli oczy. One eye, two eyes. Każdy ma dwa, więc mamy tutaj napisane dwa. Dalej poprosimy. Ears. <laughs> Dwoje uszu. One ear, two ears. Nose. Wszyscy wiedzą, co to. Będzie to ten mój wielki nos. The big nose or a small nose. What kind of nose do you have? You can tell me? Is it pointy? Is it small? <laughs> Mouth. Usta. Neck. Szyja.
Shoulders, ramiona. Mhm. Arm, ręka. Can you swing your arm very uh, much? Like a spaghetti? Maybe. Like a pasta? Elbow, już rozmawialiśmy o tym. Łokieć. Elbows, we have two of them. Did you know that uh, horses and cows and other animals have their elbows a little lower and higher? Mają albo wyżej, albo niżej łokcie. Zwierzęta takie jak krowy, konie, czy nawet pieski. U nich łokcie znajdują się wyżej, prawie tam gdzie ramię, ponieważ te ich pazury czy kopyta są tak naprawdę przy nadgarstku i palcach. To taka ciekawostka. Lecimy dalej. Hand. Dłonie. Mhm. Finger. Palec. Ten też. Dobrze. Dalej. Chest. Klatka piersiowa. Pozwoliłem sobie na skrót. My chest. Klata. Back. Plecy. To już ustaliliśmy. Belly. Have you had dinner yet? Czy jedliście obiad? Mój belly jest niestety niepełny. Ja jestem niegrzeczny, nie zjadłem obiadu. N- leg, noga. Muszę niestety, kochani, o, tutaj proszę bardzo, taka ładna, piękna noga. Tutaj, o, proszę bardzo, można sobie zawsze podnieść, jak ktoś nie pamięta. Lećmy dalej. Kolano. Siup. Knee. Two knees, one knee. Can anybody have three knees? Foot, stopa. Oj, oj, oj. A, to takie, znaczy nosimy buty. Uuu. Toes, palce u stóp. Wybaczcie, jestem za mało wygimnastykowany, <laughs> aż tak się nie wygnę. Zatem toes to są palce u stóp, a fingers to są palce u rąk. Jest, róż, jest różnica po angielsku. U nas są to palce u stóp i palce u rąk, a po angielsku mamy fingers and toes. I mamy już wszystko od góry do dołu. Słuchajcie, teraz zrobimy przerwę na ogłoszenie wyników weekendowego mega challenge'u. Tam, dom, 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 dom. Proszę bardzo, słuchajcie. Y, Thank you everybody for taking part. It was great. It was al- almost one hundred players. I'm very happy. Mieliśmy prawie stu graczy. Jestem bardzo szczęśliwy. Dziękuję Wam za frekwencję. Słuchajcie, na pierwszym miejscu the gold trophy goes to Kółko Kawy and Yeti na sto dwa. Dwóch graczy miało idealnie równy wynik. Najlepszy. Gratuluję, wielkie oklaski.
Silver trophy goes to one hundred minus ninety-nine equals one. sto minus dziewięćdziesiąt dziewięć równa się jeden. Wy specjalnie mi to robicie, prawda? Wiedziałem. Zatem to jest drugie miejsce, bardzo blisko pierwszego miejsca, niestety jeden punkt mniej. I na y, zaszczytnym trzecim miejscu, ale, ale, ale ład, tam, tam, tam z tyłu, o. I tutaj już była ma-, ma-, był mały odstęp, dwa błędy. Niemniej bardzo szanuję i dziękuję wszystkim za wzięcie udziału. Na dzisiaj mamy coś specjalnego przygotowanego, możecie sobie już spojrzeć. Tam na dół, o, tam, tam, tam. W komentarzach, słuchajcie, nie na czacie, tylko w komentarzach podlinkowaliśmy Wam trzy gry. Jest to trochę inna strona niż Kahoot, nazywa się WordWall i tam, słuchajcie, mamy grę Whack-A-Mole, czyli ude-, uderz w, e, kreta i tam będą się wyświetlać słówka i macie wybrać odpowiednie. Jest zadanie z dzisiejszych zajęć, czyli przyporządkować części ciała do różnych kawałków. I jest jeszcze, y, zadanie dla ambitnych, sporządzone tutaj, y, przez, y, zespół wspierający, któremu się bardzo spodobało. Mianowicie moi koledzy z, y, tutaj, y, z mojej pracy pomogli mi zrobić jeszcze inne zadania dla Was i od teraz zawsze będzie jakieś jedno dla Was, dla chętnych, takie trudniejsze, o zwierzątkach tym razem. No dobra, słuchajcie. W takim razie już trochę czasu minęło, możemy się zająć, e, jeszcze raz tą rymowanką. <laughs> Poprosimy ją, ok. I jeszcze raz, zacznijmy od początku. I have got, czyli ja mam, a head and shoulders, głowę i ramiona, knees and toes, czyli kolana i paluchy u stóp, tak jak już ustaliliśmy. Polecam zawsze sobie właśnie podnieść nóżkę, jedną albo drugą na zmianę, wiadomo. And eyes and ears. Nie, nie zatrzymujcie się w miejscu, jak sobie ją powtarzacie, możecie cali tańczyć. And a mouth and a nose. Jeżeli ściśniecie się za nos, to będziecie śmiesznie mówić.
And a mouth and a nose.
Ok. Arms like spaghetti. And hands. Two of them. Legs. Two elbows. This is my back. This is my belly. Now I am ready. Ok. Powtórzmy całość powolutku, ale płynnie, już bez prze-, bez, bez przerw. I have got a head and shoulders, knees and toes, and eyes and ears, and a mouth and
A nose.
arms and hands, legs, two elbows. This is my back, this is my belly. Now I am ready.
Mam nadzieję, że Wam się podoba. <laughs> Kochani, właśnie zauważyłem na czacie piękny suchar. What kind of toes are not fingers? Potatoes! <laughs> Oj, oj. <laughs> Oj, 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 to mnie rozbawiło. Świetny pomysł, dziękuję. Lecimy, kochani, myślę, z jeszcze jedną rundkę, co? Czy zrobicie to ze mną? Mam nadzieję, że ktoś tam ma miejsce. Macie miejsce przed komputerem, telefonem? Ok, damy Wam pięć sekund. Raz, one, two, three, four, five. Ok, let's do it together. <clears throat> I have got a head and shoulders, knees and toes, and eyes and ears and a mouth,
And a nose.
arms and hands, legs, two elbows. This is my back, this is my belly. Now I am ready to learn English and have fun. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Brawo, byliście świetni. Ci, co tańczyli, ci, co udawali, też byli super. Lisek też bije brawo, dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję, było fajnie. Słuchajcie, mam tremę, bo to mój pierwszy wierszyk po angielsku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ok. As always, we have something prepared for you to make at home. And today we're gonna do origami again, but Easter is coming, so let's fold a bunny. Poskładajmy zajączka. Z góry ostrzegam, że nie jest taki prosty, więc proszę się uzbroić w cierpliwość. Najlepiej obejrzyjcie sobie jeszcze raz później. Dobra? Jak zrobicie już naszą grę. <laughs> O, takiego będziemy robić. Zobaczcie, czy Wam się podoba. Tu, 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 tu. Zium. Ok. Um, kochani, bierzemy sobie papiera kwadratowego, square piece of paper. Mhm. A maybe different color. Maybe green. Hmm? Green. Let's do it, let's do it green. Okay, so we've got this rectangular square and we have to fold it in half. Zaginamy na pół.
And unfold, czyli rozkładamy. Fold to jest zgiąć i unfold rozłożyć, znaczy rozgiąć. No, wiecie, o co mi chodzi, kochani. Proszę bardzo. Teraz bierzemy sobie, robimy tak jak w latawcu, do środeczka. Uj, przepraszam, nie widziałem, że nie widzicie. Proszę bardzo, o. Tutaj do środka. I drugi tak samo. And the other side the same. The same, czyli to samo. Other side, czyli druga strona. Może to być y, druga strona ulicy, other side of the street. Może być druga strona medalu albo monety. Ok, mamy coś takiego. Teraz odwracamy na drugą stronę. Siup, other side. I zaginamy ten czubeczek do tego czubeczka. This corner and this corner together. Razem. Like this. Now we have to turn it around again, czyli turn around, czyli obrócić. Ok. And you see those lines in here? Tak jak tutaj mamy kreskę, z tej strony musimy spłaszczyć. Zobaczcie. To się tutaj razem jest na tym samym poziomie. O, widzicie? As you can see, it's, it's together, like, like so. I to na dole zaginamy, żeby był taki czubek. Samo się robi. Słuchajcie, prawie samo się robi. Siup. Tutaj ta strona do środeczka. Tutaj wkładamy i spłaszczamy. O, proszę bardzo. O. Here you go. We're almost ready. Ok. Teraz upside down, czyli do góry nogami. Siup. O kierunkach będzie następne, następna lekcja. Spokojnie, jeżeli ktoś nie rozumie, nie przejmujcie się. Wytłumaczę Wam trochę potem kierunki, będzie łatwiej, dobra? Żadna lekcja, tu nie ma żadnych lekcji, to kłamstwo. Proszę bardzo. Teraz bierzemy te małe, te o, zaginamy do środeczka. Proszę bardzo, o. Like so. I z drugiej strony tak samo.
Proszę bardzo. I tutaj one nie są razem, żeby nie było. I nigdy nie były. Tu jest ten jeden czub, tu jest ten, tu jest ten podwójny czubeczek jeden, a tu jest ten drugi. Ten, gdzie nam się zrobiły nóżki. Ok. Teraz zaginamy pierwszą stronę do samiusieńkiej góry. O, bo tu są dwa czubki. The front up the top. I wygląda tak. Proszę bardzo, zobaczcie sobie. Siup, siup, siup. O, widać? Widać. Ekstra. I następnie zaginamy, słuchajcie, tak jakbyśmy chcieli do przodu wygiąć. O, pyk, na pół. I teraz nam pozostało tylko uformować z tego króliczka. Co robimy? Patrzcie. Bierzemy ten na dole i odwijamy. Spójrzcie się dokładnie, o co chodzi. Mamy tak. I odwijamy do środka, czyli tutaj, gdzie złożyliśmy, do góry. Łapiemy ten czubeczek i bierzemy go do góry, ale w środku. O tak. O, proszę, zobaczcie sobie. Siup. Tu w środku jak jest. Ciach. Ciach. Jak się rozłoży, tutaj są takie kreseczki. Ciach. I jest do góry. Proszę bardzo. Ciup. I teraz zawijamy ten tak samo do środka. Mhm. O. I zostawiamy tu na dole troszkę. I patrzcie. Tutaj wystaje kuperek, a tu są nóżki. Kuperek, nóżki. Tail and legs. Humans don't have tails. My, ludzie, nie mamy ogonów, dlatego też nie pokazywałem swojego ogona, bo go nie mam, niestety. <laughs> I teraz zrobimy dzióbek. Tutaj mamy trzy czubki, widzicie? Tutaj są już uszy i to będzie pyszczek. Słuchajcie, trzeba go odwinąć do przodu. Troszeczkę. O, widzicie? Tak. Tak jakbyście chcieli na drugą stronę obrócić papierek. Zagiąć. I ponieważ y, zajączki takiego y, pyszczka nie mają, y, bunnies don't have pointy mouths, zawijamy tutaj jeszcze raz do środka. O, siup, widzicie? Jeszcze raz. Pyk i wciskamy tutaj. O, do środka. I ciach. I jest dzióbek. I jedyne, co nam pozostało, to zrobić uszki. Tutaj z przodu te uszki mają kieszonki.
Zobaczcie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj wkładamy palucha do środka i przyginamy, żeby były ładne uszka. I proszę bardzo, sprytny zajączek zrobiony. Thank you everyone for going through this with me. I'm very happy. Ok. Chciałbym, żeby wszystkim, którym się podobało, a jeszcze tego nie zrobili, trzasnęli tego kciuka w górę. Mam nadzieję, słuchajcie, może... Thumbs up. Może, kochani, napiszę więcej wierszyków, a może nie napiszę, bo nie będziecie chcieli. Ha! Muszę o tym wszystkim wiedzieć, więc napiszcie w komentarzu, napiszcie na czacie, co tam wam się podoba, a co nie. Kciuki w górę, subskrypcji, jakiej jeszcze nie ma, to mi bardzo pomaga tutaj na moje morale, słuchajcie, bo się bardzo stresuję samemu wam pokazywać różne rzeczy. <clears throat> Dobra, ja bym poprosił jeszcze raz moją rymowankę. Przypominam o grach tam na dole, tam, tam, o, tam pod spodem, pode mną, gdzieś tam są na pewno, tam powinny być. Sprawdźcie, czy są, jakby co, to tam mi napiszcie, jakby ich nie było, bo chciałbym, żebyście je widzieli. Okej. Jeszcze raz spróbujemy rymowankę i potem powtórzymy wszystkie słówka po kolei, dobra? Ok. I have got a head and shoulders, knees and toes, and eyes and ears and a mouth,
And a nose.
arms and hands, legs, two elbows. This is my back, this is my belly. Now I am ready. Okay. Thank you very much. Powtarzamy. <laughs> Ojejku, Sław, Sławku, bardzo dziękuję. Ja też cię kocham za ten komentarz. Bardzo mi miło, bardzo dziękuję. Dobrze, powtórzmy jeszcze raz te słówka o ciele, moi kochani. <laughs> Ok. Head, czyli głowa. Head, big head. Eyes, oczy. Ja to mam małe, ale można mieć wielkie. Big eyes, small eyes. Big eyes, small eyes. Ok, let's go. Ears, uszy. Potraficie ruszać uszami? Hmm? Ja potrafię. E, nie widać. Nose.
Nose.
Nose. Nos. Nos do wąchania. To smell flowers And smells. Bleh. Ok. Czy wiedzieliście, że co oznacza fart po angielsku? Jak nie, to się dowiedzcie, ja wam nie powiem. <laughs> Ale ma to coś związanego z nosem. Ok, mouth, usta. Mouth for eating, for speaking and for singing. And for showing your tongue. Eee, tongue to język, jakbyście nie wiedzieli, ale to jest dla zaawansowanych. Lećmy dalej. Neck, czyli szyja, taka piękna, arystokratyczna. O, proszę bardzo. Thank you. Shoulder, czyli ramię. Można, you, you can uh, lend a shoulder to cry on, czyli możesz, po, możesz użyczyć ramienia komuś, żebyś na przykład wypłakał, jak mu smutno. <laughs> O, umiesz ruszać nosem, Jacek. Ja też umiem, ale wstydzę się pokazać. No dobra. Hmm, widzisz, widzisz, potrafię. Dobra. Okej, lecimy dalej. Arm, ręka. Ręka to jest ta cała ręka, ta taka trochę jak kluska, albo dwie. Niektórzy mają takie grubsze, niektórzy cieńsze. Ja mam takie. Proszę bardzo. O, jedna, druga. Wiecie, nie, nie prostuję się, złamałem kiedyś rękę, wiecie, i już nie mogę bardziej wyprostować po gipsie. Lećmy dalej. Elbow, łokieć. Niektórzy mają tutaj takie czerwone, niektórzy nie. Red or white elbows. Niektórzy mają takie śmieszne zawijaski w kreskówkach. Znacie takie postaci? Jestem bardzo ciekaw. Lećmy dalej. Hand, dłoń. Helpful hand, my hand. A, kochani, e, mam dla was dowcip. Do you know why president doesn't greet his guests with this hand? Czy wiecie, czemu prezydent nie wita się tą ręką? Hmm, hmm, hmm? Because it's my hand, bo to moja ręka. <laughs> Bardzo sucho, Jezus Maria, popiłbym, ale nie mam szklanki. Lećmy dalej. Finger, palec. Znacie takie sztuczki, a umiecie tak? Mm. Fingers? How many fingers do I have? No dobra, dziesięć, nie będę oszukiwał. Ten. Lećmy dalej. Chest. Klata. Chest. Um, you can uh, use uh, your chest to play football when you grab your ball. You can use your chest to breathe and to wear cool t-shirts.
Można używać klatki piersiowej do oddychania, do grania w piłkę albo do noszenia fajnych t-shirtów. <laughs> Lećmy dalej. Back, plecy. Proszę bardzo, szeroki back. Bar-, bardzo no nie mój, no ale na plecach co robimy? We can sleep on our back. Uh, you can get a pat on your back. Możesz spać y, na plecach, może ci ktoś poklepać po pleckach, jak ci smutno i tak, Sewerynku. Wszystko dobrze. Ok, więc jest super. Lećmy dalej. Belly, brzuch. E, Belly can grow, czyli e, brzuch może rosnąć. Tak jak mi tutaj, o proszę bardzo. Y, Belly, e, mo- belly ache, może boleć brzuch, bo ache to jest, że coś boli. Jakby coś was bolało, to zasadniczo, mm, jeżeli to jest brzuch na przykład, no to belly ache, tak? Jeżeli to jest yy, głowa, to jest headache. Więc, yy, ale jeżeli to jest taka część ciała yy, na zewnątrz, czyli na przykład, że, cię, że się zaciąłeś w palec, to jest na przykład, że jest cut albo hurt my finger. Trzeba pamiętać, że ache jest tylko do rzeczy w środku, a jak jest hurt albo cut, czyli hurt to jest, że się zraniłem, a cut to jest, że się zaciąłem, to to musi być na zewnątrz, czyli na przykład na skórze, czy na czymś innym. Jakbyście kiedyś komuś próbowali tłumaczyć, jak się czujecie i dlaczego was coś boli, to pamiętajcie, że ache jest w środku, a cut jest na zewnątrz. Let's go. Leg, noga. We can run on our legs, jump. Uh, kick ball, I think. Hmm. And there's other things that you can do with your legs. Um, many of them, of course. Uh, słuchajcie, na nogach możemy biegać, skakać. Możemy robić bardzo dużo rzeczy z nogami. Wiadomo. Lećmy dalej. Knee, kolano. And knee. Śmiesznie brzmi, prawda? To knee. Ojoj, rymuje. Dobra, słuchajcie, no to kolano, wszyscy wiemy, jak wygląda kolano, słuchajcie, już nie będę się tak gimnastykował. Yy, dla Was pozostawiam skip A znany z W F-u, czyli do przodu, na zmianę. O, widzicie, jednak się trochę gimnastykuje. Pamiętajcie, foot to stopa. Od foot jest football. Słuchajcie, w Anglii i w Stanach inaczej się mówi na piłkę nożną, słuchajcie. Jest football i soccer. Jak, y, moi drodzy, proszę bardzo, w czacie, kto, po, kto wie, gdzie się mówi soccer, a kto wie, gdzie się mówi football? Hmm. Jeżeli ktoś wie, to proszę o odpowiedź. Jeżeli tam wypatrzę, to zaraz się odniosę, a jak nie, to będzie mi miło zobaczyć, kto wie, ewentualnie na, e, rozwieję ten, dy, ten dyskurs e, w, w środę, jak się zobaczymy następnym razem. I ostatnia. Toes, palce u stóp. Yy, tam są. Przyrzekam, mam wszystkie. I swear, I have all of them.
Naprawdę. Tylko w butach. Toes and fingers. Hmm? Czy może ktoś e, zna... O, potatoes. Tak, tak, tak. Potatoes pamiętam oczywiście. E, nie mam ziemniaczanych palców. <laughs> Dobrze, dobrze, Sławku. W Ameryce jest soccer, a u nas jest football. A dlaczego? Bo w Ameryce jest inny sport, który nazywa się football, ale tam piłka to jajo. Nie wiem, skąd im się to wzięło do głowy. Skąd mieli ten pomysł? Jest dziwny. Przypomnę tylko o kciuku w górę, jeżeli nikt nie machnął. Thumbs up and subscribe. O, poczułem się jak amerykański y, youtuber, słuchajcie. <laughs> Hit that subscribe button. Przepraszam, musiałem. Dobra, kochani, powoli zbliżamy się do końca, więc myślę, że machnę jeszcze raz rymowankę, żeby wszystkim się na pewno utrwaliło. Proszę bardzo. I od razu wtedy będę odliczał, dobra? Zgadzacie się? Zgadzacie się? Dobra, zgadzacie się. I have got a head and shoulders, knees and toes, and eyes and ears and a mouth and
And nose.
arms and hands, legs, two elbows. This is my back, this is my belly. Now I am ready. Ten, nine, eight, seven, thumbs up, six, five, four. Did you make some bubbles on the weekend? Three, two, one. Thank you and bye-bye.